Dzisiaj mam ulubiony temat wszystkich Polaków, czyli pieniądze, więc pewnie za chwilę pogryziemy się w komentarzach, ale mam tak naprawdę ciekawe przemyślenia i teraz pytanie, co Wy też myślicie na ten temat. Pytanie pierwsze to jest takie, do którego momentu wydając pieniądze na rower, to on się w ogóle nie powinien nazywać rowerem i nie wiem, za pół roku będziemy się z nim męczyć. I teraz od którego momentu wydawanie pieniędzy, od jakich kwot to, czy podzespołów to już jest tak naprawdę fanaberia, to już jest jakby coś, co tak naprawdę, nie wiem, z czego skorzysta pięć procent ludzi, a reszta po prostu będzie mogła pokazać, że ma. Teraz z tej pierwszej, tańszej strony to szukałem ostatnio roweru znajomym. Rower miał być taki przystępny cenowo, ale miał to być rower górski z przednią amortyzacją i generalnie sprawiać frajdę z jazdy i być generalnie dobrym rowerem. No i wyszło mi z tych takich moich poszukiwań, sprawdzania co, gdzie, za ile i tak dalej, że porządny rower to tak naprawdę trzeba mieć trzy tysiące złotych na dzień dzisiejszy, żeby rower mógł się nazywać takim rowerem, że będzie faktycznie można nim wjechać w teren i się nie martwić i po prostu mieć przyjemność z jazdy, a nie szarpać się z jakimiś podzespołami. Teraz idziemy w drugą, tą drugą stronę, teraz wydawanie dwudziestu, trzydziestu, czterdziestu, sześćdziesięciu, dziewięćdziesięciu tysięcy złotych na rower. Pytanie, w którym momencie jest taka granica, że to jeszcze ma sens, a w którym to już jest bardziej takie, że chciałby się pokazać, że po prostu mam, mogę i tak dalej, bo uważam, że jeśli ktoś się ściga, liczy na topowe pozycje, no to faktycznie tam te podzespoły w rowerach za czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt koła będą miały sens. Natomiast jeśli mamy takiego gościa, który jeździ dla frajdy, jeździ sobie po prostu po bike parku, albo się nawet i ściga, ale tak po prostu na nic więcej nie liczy, tylko tam chciałby, nie wiem, nie zamknąć stawki od tyłu, no to pytanie, czy dla takiego człowieka ma sens dołożenie dwudziestu tysięcy złotych do roweru, żeby był na przykład o kilogram lżejszy. Czy tak samo stawianie, nie wiem, przerzutki X T R zamiast przerzutki X T. Jakby pomijając jakieś aspekty wagowe, no to tak naprawdę to X T jest jak naprawdę dobrą przerzutką i czy to ma sens inwestowanie, nie wiem, dwukrotności kwoty, nie wiem nawet ile teraz kosztują, czy ma to sens inwestowanie w X T R mając na przykład X T K? Co myślicie na ten temat? Dajcie mi znać w komentarzach, bo jestem ciekawy. Tu na pewno będzie gorąca dyskusja, bo pieniądze zawsze rozgrzewają temat, więc jestem ciekawy, co macie do powiedzenia i gdzie widzicie taką granicę między rowerem a tym, co jest pseudorowerem i gdzie widzicie tą granicę, gdzie to fakt, wydawanie pieniędzy jest faktycznie uzasadnione, a wchodzimy już potem taki w moment, gdzie to już jest tylko pokazywanie się na miejsc-, na mieście i stylowa.